Cześć, witam na swoim kanale. Jak widzicie, znowu przy rozsadach. Spójrzcie, tu mamy rzodkiewkę, którą niedawno sialiśmy. Tu mamy sałatę. Tam reszty Wam nie pokazuję, ponieważ wschodzi. Tu już zauważyłem, że gdzieniegdzie cebula kiełkuje, tak więc jest dobrze. Dzisiejszy film będzie o tym, jak przyspieszyć wzrost, rozwój yy, nasion. W ogóle, żeby one zaczęły nam ładniej, szybciej rosnąć. Na pewno wielu z Was pamięta takie doświadczenie z biologii z pierwszej, z czwartej klasy szkoły podstawowej, gdy ziarenka fasoli kładliśmy na gazie wilgotnej i te nasionka zaczęły nam po jakimś czasie kiełkować. Ten, ta, ten sposób będzie troszkę inny, ponieważ ja wykorzystam tego nasiona bobu. Tak. Z racji tego, że mam dwie odmiany, dlatego też będą dwa pojemniki. Tu jest jeden, tam jest drugi. Ogólnie samo podkiełkowanie jest banalnie proste. Tu mamy wlaną wodę. To jest akurat woda chłodna, tylko tyle, co się podgrzała podczas stania. Pojemnik to jest butelka po wodzie zwykłej mineralnej. Możecie to zrobić w jakiejś saszetce. Widziałem również filmy na YouTubie, że wiele osób po prostu tak nasączone nasiona wkładają w wilgotną ręcznik papierowy, wkładą w woreczek strunowy. Dla mnie to jest po prostu trochę strata czasu, ponieważ wziąć tak każde jedno nasiono, pakować, bo ma dość duże, więc tak każde pakować w woreczek strunowy z, z gazą czy z czymkolwiek, to jest strata czasu. Niemniej jednak, jeśli ktoś ma chęć, może jak najbardziej to robić. Ja Wam pokażę, jak ja to robię. Tak, spójrzcie, tu są takie duże nasiona bobu i zwyczajnie je wsypujemy do wody. One teraz toną, niemniej jednak jak, jak zaczną nam kiełkować, to powinny zacząć się, o, ten jeden niech to, zobaczcie, zwykłe, zwykłe nasiona, niepodkiełkowane, twarde jak skała. <clears throat> Z racji tego, że tu mamy dwa, dwie różne odmiany, proszę, tak sobie kładziemy opakowania jedno na drugą i z tym robimy dokładnie to samo.
Tego jest trochę mniej, ale ten z kolei ma o wiele większe stronki. Tu tak teraz patrzę właśnie, że w paczce jest jedno nasiono zepsute. Tak więc przed wrzuceniem do wody sprawdźcie, czy one, bo to się psuje, to trzeba wyrzucić. Sprawdźcie, czy też nie wrzucacie jakiegoś chorego. Tak. I wszystkie wylądowały we wodzie. Teraz, teraz zostawiamy te nasiona tak sobie pływające, zanurzone we wodzie, żeby one nasiąkły, zaczną nam kiełkować i dzięki temu wzrost naszych warzyw będzie o wiele, o wiele szybszy. Mówię tak jak, tak jak ja to robię. Jeśli wy chcecie, to możecie po prostu wrzucić te nasiona na wilgotną gazę, tylko wtedy musicie pamiętać, żeby utrzymać ją w jednakowej, w jednakowej wilgotności. Tak więc mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie, czy Wy też tak podkiełkowujecie nasiona, żeby szybciej Wam zaczęły warzywa rosnąć. I zapraszam do komentowania, subskrypcji, polajkowania. Na razie, cześć. A jednak nie koniec filmu, jeszcze dogram Wam taką krótką dogrywkę, ponieważ bob kiełkuje w dość niskiej temperaturze, tak więc takie podkiełkowanie nie jest wymagane, niemniej jednak pomaga, pomaga mu szybciej wzrosnąć. Takie podkiełkowanie możecie również zastosować do innych, do innych yy, warzyw, tak jak ogórki, dynie, cukinie. Dlatego to jest taki uniwersalny mój sposób na szybsze wzrosty. Yy, wszystkie szybsze wzrosty yy, rozsad, flanc, yy, które po prostu produkuję. A więc zaraz już kończę. Życzę miłego oglądania i zapraszam na inne filmy.